Wreszcie się doczekaliśmy. Po kilku tygodniach od premiery ostatniego odcinka Falcon and the Winter Soldier przyszedł czas na przygody Lokiego. Był to niezwykle wyczekiwany serial, ponieważ nikt nie wiedział, jak Marvel poprowadzi jego przygody po śmierci w Infinity War i ucieczce w Endgame. Jednak pierwszy odcinek za nami i znamy częściowo odpowiedzi na te pytania. Dodatkowo poznaliśmy odpowiedź na pytanie o tym, z kim zmierzy się tym razem Loki, ponieważ trailery i zapowiedzi na to pytanie odpowiedzi nie udzieliły. Oczywiście ostrzegamy, że ten odcinek zawiera otwarte spoilery z pierwszego odcinka serialu Loki i zdradza kilka elementów związanych z kolejnymi odcinkami. Trzeba przyznać, że pierwszy odcinek serialu Loki pokazał nam, jak bardzo ta produkcja będzie różnić się od WandaVision czy Falcon and the Winter Soldier. Na samym wstępie dostaliśmy informacje, które kompletnie obracają do góry nogami poprzednie filmy, jak na przykład bezwartościowość kamieni nieskończoności w T V A. Jednak o tym powstanie oddzielny film, w którym omówimy wszystkie detale, wszystkie easter eggi, dlatego też polecamy subskrybować nasz kanał, aby takich materiałów nie przeoczyć i oczywiście za wasze wsparcie ogromnie dziękujemy. Zanim jednak przejdziemy do detali, trzeba sobie trochę powiedzieć o samym zakończeniu, które jak się okazuje zdradza prawdopodobnie głównego przeciwnika Lokiego w tej produkcji. Po chwili namysłu Loki postanawia pójść na współpracę z Mobiusem, aby zmienić swoją przyszłość i nie skończyć jak wersja Lokiego uduszona przez Thanosa. Okazuje się, że ta wersja Lokiego ma w sobie coś, co może powstrzymać wersję, która zabija od jakiegoś czasu żołnierzy organizacji T V A. Widzimy też wcześniej w odcinku scenę z jednego z miejsc, gdzie do takiego ataku doszło. I tutaj zaczynają się ciekawe rzeczy, ponieważ po krótkiej chwili jeden z żołnierzy T V A mówi to on, czyli określenie mężczyzny, innej wersji Lokiego. Ostatnia scena pierwszego odcinka pokazuje grupę Minutemenów, którzy odpowiadają na wezwanie w sprawie naruszenia biegu czasu. Okazuje się jednak, że to była pułapka i zostali oni zaatakowani przez tajemniczą, zakapturzoną postać. Tak, jest to ta zła wersja Lokiego, jednak w tym przypadku Mobius i cały T V A się mylą, ponieważ nie jest to męska wersja Lokiego. Jakiś czas temu, podczas nagrań do tego serialu, do sieci wyciekły zdjęcia z planu filmowego. W nich mogliśmy zobaczyć między innymi Lokiego wraz z żołnierzami T V A w deszczową noc. Jednak to nie wszystko, ponieważ mogliśmy też zobaczyć aktorkę Sofię De Martino, która odgrywa tam tajemniczą rolę. Jednak czy już taką tajemniczą? Kilka razy możemy zobaczyć ją podczas trailerów, gdzie to wiele osób uważa, że wygląda ona tutaj jak Black Widow. Jednak nie, jeśli spojrzymy na jej ubrania na zdjęciach z planu filmowego, to można spokojnie stwierdzić, że to właśnie ona jest tą złą wersją Lokiego. W momencie, w którym tajemnicza postać upuszcza lampę, możemy zobaczyć, że nosi trochę luźniejsze spodnie i dość specyficzne buty. Na zdjęciu z planu filmowego właśnie widzimy ją w luźniejszych spodniach i tych samych butach. Na tym samym zdjęciu możemy też zobaczyć, że ma ona rękawice bez palców, czyli to samo, co i ma postać w kapturze. Tak więc już śmiało można powiedzieć, że tajemniczą osobą z końca pierwszego odcinka i jest zła wersja Lokiego. Dodatkowo nie taka, jaką oczekuje T V A i Mobius, ponieważ oni oczekują wersji męskiej.
Jednak czy to jest ważne, skoro w materiałach promocyjnych możemy przeczytać, że płeć Lokiego to fluid? Więcej o tym, co to znaczy, w omówieniu pierwszego odcinka. Na koniec warto dodać, że prawdopodobnie nie jest to główny przeciwnik Lokiego i Time Variance Authority. Prawdopodobnie dostaniemy kogoś znacznie większego i wiele osób stawia na Kanga Zdobywcę, który już został zapowiedziany przez Marvel na produkcję Ant-Man trzy. Skoro mamy taką sytuację w Lokim, wielkie podróże w czasie i moc, która spokojnie jest ponad kamieniami nieskończoności, to pojawienie się tak potężnej osoby jak Kang Zdobywca nie byłoby raczej większym zaskoczeniem. I kto wie, czy właśnie rozmowa pomiędzy Lokim a Lokim nie sprawi, że połączą oni siły przeciwko komuś znacznie silniejszemu. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to prosimy o zostawienie komentarza Loki i łapkę w górę, abyśmy wiedzieli, że taki materiał wam się podoba i chcecie więcej. No i na koniec, jak oceniacie pierwszy odcinek tego serialu? Pozytywnie? Czy może jednak oczekiwaliście czegoś innego? No i przypominamy o subskrypcji naszego kanału, dzięki czemu wy jesteście na bieżąco, a my mamy wielką motywację do pracy. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę jak zawsze. Słyszymy się już wkrótce.